Mm, no to cześć. E, zagrajmy w Horse. E, jak widać po kuponach, e, kuponów było prawie pięć tysięcy, ale jak mówię, wyprzedaję konto, więc coraz mniej tego wszystkiego. Te konie zostają, bo przecież są to konie boskie. Tego się nie da sprzedać. Zrobimy dzisiaj wielkie wyzwanie. Jest to... Aha, to ja mogę tak schować, okej. Okay. O tym nie wiedziałam. Człowiek się całe życie uczy. Położyłam go spać, tak. Niektórzy robią po prostu kupując konie. Ups, źle klikłam. Kupując konie i tak dalej. Robią e, wielkie wyzwanie. Ja wielkie wyzwanie robię tylko za pomocą wystawiania koni na zawody i tym podobne. Ehm, zaraz widzę, że trochę mi te boskie ucierpiały, a ja potrzebuję jak najszybciej zdobyć łajno. <laughs> Łajno jest mi potrzebne do do, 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 do rankingu, żeby dostać przedmiot, coś nowego w ogóle w Horse. To nie. To. I tam można dostać jakieś tam nagrody i tak dalej. Na przykład ten tarpan, który był wcześniej. Ja mam w ogóle teraz dwa tarpany, to jednego tarpana właśnie dostałam e, dzięki tym e, rankingu. Jeszcze dostałam Falabella, ale poszło na sprzedaż. Bo po co mi koń, który mogę sprzedać, ale go trzymać, to nie ma sensu. Mogę no, bezpośrednio wystawić na sprzedaży i poszedł tam chyba za kilka kuponów. Kilkadziesiąt, tak powiedzmy, bo kilka to ja mam teraz. dwadzieścia trzy sztuki. Dobra, więc robimy te konie, które właśnie w tym momencie robię, to są konie boskie. Te koni nie da się sprzedać, ale one coś dają. Jeżeli tego połączę z tamtym poprzednim białym koniem, urodzą źrebaka. Ten daje jakieś tam przedmioty. Już nie pamiętam, co on daje, ale coś tam daje.
Ten daje mi jakiś przedmiot, ten daje mi tego. Oj, jak to się nazywa? Mm, pracownika do, o, do ośrodka jeździeckiego. Mam dwóch tych koni, więc zarabiają tych pracowników, cholerę mam ich. Dali mi jakieś inne. Jakby dali losowe y, ludzi do y, pracy w ośrodku jeździeckim, byłoby super, a tak to mam cały czas tego samego. Ym, daję howrse ogólnie jako filmik, bo nie mam pomysłu. A nie lubię, kiedy mi y, aktywność się zatrzymuje. Między innymi teraz aktywność mi mocno spadła poprzez spam ludzi. Pisać to dwadzieścia razy takie, można nie spamić, nawet prosić. Teraz już wprowadziłam spamisz mnie na Instagramie, no to blokadę masz. Więc no, teraz każdy w bloka idzie. Kto mi tylko zacznie spamić. Bo to bardzo denerwuje. I no, tam mi aktywność spadła, a na YouTubie to ja nie chcę, żeby mi spadła aktywność, więc jakiekolwiek filmiki będą. Może jakieś gry, może coś. I no. Mm. Właśnie, on ma te... Tak jak robiłam kiedyś chyba filmik, że sprzedaję... Mam w planach sprzedać serwer S S O i tak dalej. To dalej te serwery stoją. Aj, za chwilę odbierzemy nagrodę. Aj, hydra, chodź tu. To jest w ogóle... Tak, ten koń daje chyba e, kamień filozoficzny, czyli kamień nieśmiertelności. Ten już nic nie daje, bo wykorzystałam wszystkie punkty. A szkoda. Nine. No.